Dzień dobry, dzień dobry, kochani widzowie. Przygotowaliśmy B M W czterysta dwadzieścia D w tak zwanej gnojówce dla znanego mechanika, który ostatnio zajmuje się Audi, czyli Coobcio. Przygotowaliśmy dla Cubcia, żeby Coobcio mógł przetestować ten samochód dla Was. Albo na swoim kanale, albo na innym. Jest to nieistotne. Słuchajcie, jest to Boberek G dwadzieścia dwa. Dla mnie petarda. Ja już po prostu przyzwyczaiłem się do tego wyglądu i mnie czwóreczka bardzo się podoba. Zobaczcie sobie, auto jest w M-pakiecie z napędem na tył, czyli żaden X-Driver, tylko napęd prawilny na tył. Zobaczcie sobie w środku, jak wygląda. Mega fajne fotele ze znaczkiem M. Podsufitka czarna. W ogóle cały design mi się podoba. Taki... Lubię czarny środek, powiem tak. Może fajnie byłoby, jakby była tu alkantarka, ale jest skóra i też jest fajnie. Także, kurde, dla mnie petarda. Jedziemy teraz z Kamilem przejechać się samochodem, żeby zobaczyć, czy ta czwórka ma pazur sportowy. Serdecznie zapraszam do oglądania odcinka. Od razu przypominam, że jakbyście skorzystali z portalu auta kropka c h, to na hasło motokuncik otrzymujecie dwadzieścia pięć procent rabatu na usługi tej firmy. Żeby nie zapomnieć, oczywiście. I pamiętajcie o tym, żeby zaraz na początku, jak oglądacie, dać lajka. No dobra, zobaczymy, czy ten samochód ma taki sznyt sportowy, co? Bo tak zewnętrznie jak wygląda? Jakbyś ocenił ten samochód?
Znaczy z zewnątrz wygląda właśnie z taki ma charakter zadziorny, bym powiedział.
Takiego kocura, nie?
Tak, taki no futurystyczny wręcz i taki właśnie bardziej sportowy, nie?
A jak Ci się podoba? Już przyzwyczaiłeś się do tych zegarów i tak dalej? Mnie najbardziej denerwuje, że tutaj on nie pokazuje Ci obrotów, tylko
Tylko procent użycia jakby wykorzystania mocy, coś takiego, nie?
procentowo. Tak, tak, tak. Czyli jak nawet mamy sto procent, no to tak naprawdę w dieslu to jest ile tam? pięć tysięcy na przykład, nie?
No albo nawet nie, bo to, to sto procent nie masz przy maksymalnych obrotach, tylko w maksymalnym momencie mi się wydaje.
No. A.
Bo jak przyspieszasz, to trzeba będzie zaobserwować. Ale wydaje mi się, że jak zaczynasz przyspieszać i on ma ten pierwszy cuk taki, to on wtedy ma sto procent.
A.
A przy...
A, a, jednak tak jest.
No.
A, to tak działa, kurde. Kamil, dziękuję. <laughs> Kurna, war... Dobrze z tobą jest jeździć, widzisz? Bo ty więcej widzisz niż ja.
No widzisz.
Ja się skupiam bardziej na, ach, tutaj, wiesz, hamulce tego, nie?
No tak. O.
Ale generalnie, a ci wkurza może, w takim aucie wyścigowym, motorsportowym, no to wolałbym te obroty, wiesz, to zupełnie inaczej, a w takim...
Mhm. A z ciekawości, jak się da na sportu, to... A, i masz obroty na sporcie, widzisz?
A, widzisz, a no to, to mi się podoba, to mi się podoba.
No. No to ma, to ma w sumie sens teraz.
To ma sens, dokładnie. A tak jak użytkujesz go na co dzień, to, to, to jest okej.
No bo też wiesz, no jest automat, diesel, to, to kto patrzy w sumie na te obroty, nie?
Tak, no, no my tak wiesz, to diesel motorsport, ale z, z drugiej strony sam mam wyścigówkę do długodystansowych wyścigów, nie? W dieslu.
No tak, no ale jednak inaczej to wygląda w takim aucie użytkowym na co dzień, a, a w aucie sportowym, nie?
Tak jest.
Zresztą tam też masz automat i... No.
Dobra, kochani widzowie, może na początek powiemy tak. Auto zostało zakupione yy, na aukcji auta kropka c h, ale to kupiła firma auta kropka c h, <laughs> że tak powiem.
Mhm.
I chłopaki użytkują ten samochód po prostu w firmie. Jeżdżą Polska, Szwajcaria, Polska, Szwajcaria.
A auto przyszło w całe, czy coś tam trzeba było naprawić?
Nie, wiesz co, było y, lekko, miało lekką szkodę w tył.
Mhm.
Samochód kosztował siedemnaście tysięcy franków.
Okej. Czyli jest pokolizyjne.
Tak, pokolizyjne, dokładnie, także tu nie ma żadnych tajemnic. I tak naprawdę chłopaki są kilkadziesiąt tysięcy do przodu.
No, nie wiem.
Wiesz, zarejestrowane jest w Szwajcarii, więc też nie musieli płacić tych wszystkich podatków, nie?
Mhm. No, w sumie.
No właśnie, no.
No tak.
Znaczy, wiesz, auto firmowe, że tak powiem, ale mnie się osobiście bardzo podoba. Jesteśmy w zakrętach, damy sport, proszę pana. O, ale trakcja! Ale zobacz, o kurde, ty.
Kurde. No, trzyma się, powiem ci, zwarty jest, fajny.
Jak? Kurde. Zwarty samochód. Super. Ale to fajnie jedzie.
A przy tym jaki kulturalny, bo nic nie wyje, nic nie warczy, nic nie ten, nie?
No. Kurde, super. I tak, słuchajcie, na czym polegało przygotowanie auta? Na wymianie opon na zimowe, na wymianie klocków z tyłu i na wymianie trzech filtrów, bez filtra y, paliwa, czyli kabinówka, powietrza, oleju i olej.
I olej.
I olej. I to wszystko wyszło tysiąc osiemset złotych, taki serwisik.
Znaczy no bez zakupu opon, nie?
No tak, no tak. Bo zaraz ktoś powie, nie, u Kunca to opony pięć tysięcy.
<laughs> Tak.
<laughs> Od razu w tym miejscu chcę powiedzieć, bo tam ktoś zwraca uwagę, panie Adamie, za pięć tysięcy opony, co to jest? Ale słuchajcie, ja zawsze biorę pod uwagę, bo w samochodach, które już mają swoje lata, to warto przy wymianie opon od razu wymienić czujniki R D C. Bo także, kurna, ile przypadków mieliśmy takich, nie? Że opony zostały wymienione, klient wsiadł do auta i mówi, panie Adamie, co jest tutaj z tym? Ja mówię, no inicjalizacja była robiona, podłączamy, niesprawny czujnik w lewym kole.
No. Może wiesz, jak te czujniki są zainicjalizowane, to jakoś to działa. Jak się je odepnie, ten on straci ten kontakt na chwilę.
Tak, to... Ale chyba tak to działa, wiesz, bo zauważyłem, że tak jest, nie?
No.
Także te czujniki raz na pięć lat trzeba wymienić i koniec, no, kropka. Yy, auto w ogóle jest z dwa tysiące dwudziestego roku, przebiegu ma dziewięćdziesiąt trzy tysiące. I kurde, bardzo kulturalne. Mnie się podoba, naprawdę, petarda, kurde.
No.
I zewnętrznie, i, i tak w ogóle, i tu w środku, kurde, super.
Bo jaką to ma seryjnie moc? Jakieś sto dziewięćdziesiąt koni?
sto dziewięćdziesiąt chyba, chyba tak, no.
Coś takiego, nie?
Ja tak szczerze to, ja ostatnio jakoś tak nie wnikam w tą moc, bo to powiem ci i tak tego nie czujesz, czy jedziesz competition, czy nie competition, to i tak, i tak rwie, nie?
No tak. No.
<laughs>
No tu wrażenia z jazdy są takie, że ma cuk, ma ciąg, nie?
Przyjemne, nie? Zobacz. Cyk, cyk, cyk i wyhamowanko.
No.
I zobacz, zobacz jeszcze jak to hamuje, nie?
No. Momentu ma pewnie dużo.
No właśnie, i to robi robotę, nie? Znaczy, wiesz co ja lubię w takich samochodach, które mają mniej mocy? Bo w tym tygodniu testowaliśmy X cztery M, nie?
Mhm.
No to ten samochód jednak gdzieś tam, ta noga się czasem sama cofnie, nie?
Mhm.
A tutaj tak naprawdę ciśniesz i już, no. I ten samochód jedzie, zobacz.
No tak.
I fajnie, ma na tył napęd, tutaj to w niczym nie przeszkadza. Znaczy, mi to nawet sprzyja, bo ja lepiej czuję samochód z tylnym napędem, nie?
Aha.
Może dlatego, że się wychowałem na dużych Fiatach i, i tych polonezach i maluchach, nie? Może to robi robotę. Ty w zasadzie, Kamil, też jeździsz cały czas tylnonapędówkami, tak? No co ty, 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 ty.
No tylko na kursie nauki prawa jazdy, nie?
No ale na... Kamil, no kurs prawo jazdy to jest kurs jak zdać prawo jazdy, a nie jak nauczyć się jeździć.
No to też ile tam? No tak, no.
No proszę pana.
To roz-, rozwijasz do pięćdziesięciu na godzinę prędkości, no to...
Nawet na autostradę nie wyjeżdżacie, no w ogóle żenada. Właśnie ostatnio o tym rozmawiałem, że yy, no ja w małej miejscowości zdawałem prawo jazdy i tam nie było świateł i nie było dwu, yy, podwójnych pasów i tak dalej.
Mhm.
To jeździliśmy do Bydgoszczy.
Mhm.
Normalnie traskę tam ileś, nie wiem, trzydzieści czy czterdzieści czy pięćdziesiąt kilometrów, ja już nie pamiętam.
Mhm.
Czyli yy, yy, jechało dwóch czy trzech kursantów. Jeden jechał w jedną stronę, pojeździł po mieście, później drugi pojeździł po mieście i wracał. I to jest nauka.
Znaczy ja raz wyjechałem na kursie na drogę ekspresową, ale nie wiem, czy to było, czy to po prostu mój instruktor jak chciał, żebym pojechał, czy, czy to faktycznie jest wymóg jakiś.
No ale no, mniejsza o to, no.
Mniejsza o to.
Na egzaminie się nie wyjeżdża.
I dokładnie. Tak naprawdę największy stres to był y, y, chyba ten mm, plac manewrowanie, tak? Czy nie?
Znaczy nie akurat. Myślę, że największy stres to w ogóle, że jakaś obca osoba patrzy, jak jeździsz. Bo to nawet jak zdasz prawko i już masz swoje auto, to jednak jak ktoś wsiada, to się czujesz trochę taki speszony, że kurde, ktoś tu będzie patrzył, jak ja jadę i tak dalej, nie?
No tak. No, no tak.
Ale to myślę, że każdy też ma trochę inne odczucia co do tego.
Tak. No dobra, słuchajcie, wracając do samochodu. Samochód ma sznyt sportowy. Koniec, kropka.
No.
Co?
No pewnie.
Jak odczucia na prawym? Zobacz, jak ładnie to idzie po zakrętach, co?
No. Nawet ten fakt, że tutaj są te opcje sport, komfort i, i nawet te zegary się zmieniają, nie? To jest fajny taki smaczek.
Znaczy, no nie ma tutaj aktywnego zawieszenia, ale jest yy, tutaj M zawieszenie i to też jest dla jednych jest wadą, dla drugich zaletą, nie? No bo jakby tu byś mógł jeszcze to zawieszenie, no to fajnie, tak?
No tak.
Ale z drugiej strony jak się zepsuje, no to tutaj amortyzator kosztuje, nie wiem, czterysta pięćdziesiąt złotych, a aktywny, proszę Państwa, z zamiennika tysiąc osiemset, no.
Hm.
A oryginał z trójkę albo z dwa tysiące siedemset, no.
O.
Nawet, nawet nie chcę myśleć, nie? No dobra, wracamy do warsztatu i zadzwonimy do Kupcia, co?
Hm.
Zobaczymy, co Coobcio na to, czy, czy jest przygotowany w ogóle. Powiemy, że przygotowaliśmy samochód, że może poszaleć.
A, ale to coś jakieś będą próby jakiegoś podnoszenia mocy na przykład?
Chyba tak.
Tak?
Coobcio, wiem, że chce jechać na hamownię. Zresztą zaraz się dowiemy. Zaraz się dowiemy.
No, halo, Adaś, co tam?
No dzień dobry panu. Od razu cię, od razu cię, przyjacielu, tutaj uprzedzam, że jesteś na wizji.
No dzień dobry, witam.
Twój, twój głos jest na wizji.
O pierdziele, to muszę się zatrzymać.
Tak.
Kurde, mi się z filmy wjeżdża. No to już, brrr, stoję, nigdzie nie jeżdżę, wszystko legalnie.
<laughs> Tak.
No, słucham więc.
No, chciałem zameldować, że przygotowaliśmy dla ciebie B M W czterysta dwadzieścia w tak zwanej gnojówce z, z pazurem, z, z zacięciem sportowym z auta kropka c h.
O, dieselek.
Także słyszałem...
O kurczaki. Kupetka czterodrzwiowe?
Nie, no kupetka G dwadzieścia dwa, od razu ci mówię, także musisz się nauczyć. G dwadzieścia dwa.
Muszę się nauczyć i ma chyba rozstaw y, kół pięć razy sto dwanaście albo sto dwadzieścia.
Ta, tak jest, nie, sto dwanaście, sto, sto dwanaście, ale pędzona na tył i słyszałem, że chcesz tym na, na, na hamownię pojechać.
Za pierwszym razem trafiłem.
A no pojedziemy, zobaczymy, tak z ciekawości, co taki tam dieselek sobą reprezentuje. Jakaś konkurencja taka i coś innego jak Audi <laughs> w moim życiu będzie kolejne do przejechania się.
Tak, ale powiem ci, ja jestem bardzo miło zaskoczony, bo bardzo fajnie ten samochód się prowadzi po zakrętach. Tu jest zawieszenie M, bo tu jest, on jest cały w M-pakiecie, ale y, ma opcję sport, komfort i tak dalej, tylko y, ma zawieszenie po prostu M.
Mm. Ulala.
Tu nie ma tak, że jest zawieszenie aktywne, że...
Że elektryczne jest, tylko że jest po prostu już fabrycznie już jakieś tam obniżone, twardsze. No cztery cylinderki, lekki przód będzie, no kurde, no to B M W takie, no, takie, no Audi takie ma być wygodne, B M W ma być takie właśnie nacechowane sportem, wyważeniem i poprawą czasu wszędzie, gdzie się tylko da i ma radość dawać, bo to tylny napęd, tak?
Tak. Tak.
Samym tylu?
Tak, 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 żeby napęd pra...
O kurde, Newta Z czterysta to pewno coś tam zamiele nawet na zakręcie.
No mi się zdarzyło, jak jechaliśmy w zakręcie i zrobiłem tam redukcję człowieku i do odciny.
O kurde. I osiem H P pewno skrzynia biegów.
<laughs> No tak, no wiesz, ta osiem H P to mistrzostwo świata.
Ach, standard.
No do...
Newta wytrzymuje, dużo ma biegów. No to bardzo się cieszę, no to, to, to fajnie, bo z miłą chęcią będę tutaj zbieram filmowców i coś nagramy, potestujemy. I jak to u mnie nudno będzie porównanie do, do nudnych aut typu Audi, no ale będzie może nawiązanie do jakiejś tam zeteczki.
Dobrze.
Ciekaw jestem, jak to się prowadzi właśnie, mimo że te samochody, no tak, no kury są dobrze wyważone i ciekaw jestem, czy one będą w zakręcie przodem wywalały, czy tam jednak tak bardziej ten tył.
Nie.
No.
Będziesz miło zaskoczony. Także tak.
Bo zawsze tymi cztery na cztery B M kami jeździłem, to one z przodu miały wąskie opony, z tyłu miały szerokie opony i ten przód tak kurde wylatywał. No ale to dla bezpieczeństwa, no.
No a no dokładnie, no mi się lepiej jeździ, ty też z zetkami jeździłeś, więc ten samochód ogarniesz i ci się spodoba na sto procent.
Mhm.
No.
O kurczę, kurczę.
No.
I manualnie można go tam zblokować? Mi tam jakiegoś tru-, manuala, że trójkę mu wrzucę, nie wiem, jak pójdzie bokiem, to nie wrzuci mi czwórki, go nie odprostuje, tylko na tej trójce przytrzyma?
Tak. Nie. Nie, jak dasz tutaj na sport i wajchę dasz w bok, to wtedy po prostu na łopatkach sobie ustawiasz to, co chcesz.
Do, do ciebie, do ciebie no muszę przyjść na przeszkolenie od B M W, bo też taką B M W na autach C H kupiłem, to M jeden trzy pięć i, no kończę sobie ją tam składać, a morek wymienić do, do, do blacharza i też tam będę się bawił, poznawał B M W, bo ja w B M W w ogóle no drętwy jestem. Jedyne to nawiązania do mojej starej tam E sześćdziesiąt jeden, że B C ten guzik, żeby sprawdzać ile pali. <laughs> I tyle.
Eee, ale to nie, a w ogóle ten samochód jest zajebisty, bo on pali, e, chłopaki jeżdżą Warszawa, Szwajcaria, to spalanie cztery i pół litra.
O Jezu, to przy-, przypominają mi się stare, stare takie czasy, jak tam ojciec miał Skodę Octavię jeden i też tam te stare samochody paliły po cztery, cztery i pół litra, to widzę, że we współczesnym też jest to możliwe.
I to jest fajne.
No skrzynia ósemka, kurde. Opory, małe toczenia, napęd na jedno koło z tyłu.
No skrzynia, skrzynia robi robotę, szpery nie ma, no, ale...
<laughs> To szpery nie ma. No i dlatego mało pali.
A, dobrze.
Adaś, no to fajnie, cieszę się. Myślę, że tam w poniedziałek się spykniemy i, i, i się pobawimy, potestujemy, no.
Dobrze, ja bym, ja bym cię poprosił, nie, bo ty będziesz chyba, nie wiem, z Jagódką to chyba będziesz robił.
Najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt procent tak, no.
To ch- chciałbym, żebyś po prostu tylko pozdrowił e, widzów Adama i tyle.
No kurde, to pozdrawiam serdecznie wszystkich, no, <laughs> miłośników Kuncika, no.
<laughs> Tak, raczej...
Mogę, mogę na wizji to nawet powiedzieć, jak żeśmy się tak dobrze poznali, no, że przyprowadziliśmy jakąś furkę na strojenie. To chyba zdaje się była czterdzieści sześć w kompresorze z S M T sześć.
Nie, E, trzydzieści sześć, E trzydzieści sześć. Słuchaj, ten czas tak zasuwa, że wiesz, no.
E trzydzieści sześć to było, no. O Jezus Maria, to piętnaście lat temu było i później razem na Tor Poznań pojechaliśmy, ja pierdolę, jak ten czas leci.
Tak.
No Adaś, pozdrawiam ciebie, pozdrawiam twoich widzów i zapraszamy no, na nagrania nasze.
Dobra. Dobra, wszystkiego dobrego, cześć.
No hej, hej, hej.
No i dobra, tym optymistycznym akcentem kończymy odcinek. Wszystkiego dobrego, cześć.